Mano, lewo w górę. Ja jestem Fighter, a dziś gramy sobie w Far Cry'a. Nie pamiętam, gdzie ostatnio skończyliśmy. <clears throat> Więc od tym sobie zaczynamy.
Co to było?
Co to było? Piękny headshot. Headshot na tego, na klatkę. Tu będą te takie.
Co z tymi światłami?
Jebania, dobra. Druga bania, tok! Śpisz, bitch. Dobra, jeszcze do lawy.
Hej!
I bańka. I to by było na tyle. Dziękuję. Dobranoc. <laughs> Aptekunia, jakieś shadingi. Pięknie. Reloading. Okej. Nie, mi się rypie, że E cały czas naciska. Ech, jeśli mi tu skraszuje grę, to zobaczymy się po...
Słyszałeś to?
Ale nie skraszuję, bo usłyszę, są ludzie. Mamo.
To koniec dla ciebie, koleś!
Ja jebie, nie, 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 nie. Jest! First blood.
Wszystko w porządku?
Ej, tu. Na dół chcę. Come on. Czyli, że trzeba było wyjść. Okej. Na dół. <clears throat> Tak, i znów sobie włączyłem stopera. Lovely. Utnę wam 2 minuty filmu. Ho, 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 ho. Jestem...
Zabiję cię!
Haha.
Już nie żyjesz, koleś!
Are you fucking kidding me? Wiedziałem, że tak, haha. Dobra. Co tu się działo pod moją nieobecność? W ogóle, what can I help you? Przelodujcie sobie wszystko. Awka, dobra. What to? Nie. Who are you? Fuck! Ale nie padnę. Jeszcze. Proszę, bo ma jakieś podziemie do chuj. What to? Będzie bania? Nie będzie bani. Jest bania wyhaczona. No, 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 wychyl się. A ty. To rzucę tam grenadesa. Nie tędy. Nie tędy. A, mało HP. Mało HP. Powinno wszystko tu zajebać.
Już jesteś!
Kuźwa. <clears throat> Lipa. <clears throat> Bo po pierwsze, jest rano i mam chrypę. Po drugie, zajebali mnie. Lipa, lipa. <clears throat> I klatki spadają. To, co tygryski nie lubią najbardziej. Klatki spadają. Tak. Jak tam z czasem? Dla was to będzie 4 minuty, bo gram odciąłem. <laughs> Jestem zły. Jakby wziąć awkę, przykucnąć.
Słyszałeś to? Słyszałeś coś?
What the? What the? Jak? What the fuck w ogóle? No to jest kuźwa
Gdzie on uciekł?
asasyński miecz ninja.
Idziesz w piach.
Nie.
O, to, teraz już padnę, teraz to, uuu. Dobra, wolę się sam zabić, albo wczytaj grę, to jest lepszy pomysł.
Poddaj się, koleś!
Kurwa. Why me? Przecież ja wam nic nie zawinił. <laughs> Co chcecie od jednego kolesia w hawajskiej czerwonej koszuli, przepraszam. Co on wam w ogóle zrobił? Wysadził wam kilka placówek. <clears throat> Porwał kilka łodzi. Zabił kilkanaście tysięcy ludzi.
Słyszałeś to? Widzisz coś?
Nie widzisz nic.
Co to było?
To był strzał w banię. Czysty, oddany strzał w banię. No. A, pieprzył. Pieprzył. Rzucę grenadesa.
Dorwać go! Jesteś...
Tu. O. Kuźwa mać, no. Czytaj. O, styku. <clears throat> Ja pierdolę. Za dużo logi. Co ja z tym pocznę? Co ja z tym pocznę? A powiem tak, jak będę miał taką możliwość, to se pocznę. <laughs> Tralala. Dobra, teraz kurwa, szybko zgrabnie na temat i kończymy tą jumperę.
Widziałeś coś? Co to było?
Nie wiem, co to było. Co to było, to był <clears throat> Asasyński miecz ninja. Wycofuj się, wycofuj. Jeb ci banie, cabanie. No przecież... No nie. <clears throat>
Rozwalę cię na kawałki.
Kuźwa. No to kurwa jakiegoś innego przejścia nie pierdolę.
Strzelę ci w twarz.
Why is ona? Fuck, no bez kitu, kurwa.
No ja jebie. Bez kitu. Inna taktyka, inna taka. <clears throat> Zrobimy ich w chuje, że tak nie powiem. Dwa flashbangi i jeden hedge. I zdezorientujemy przeciwników tą sytuacją. Taki jest motyw mój. Czy to teraz tylko wypali? <laughs> Nie, tego jednego musimy zamknąć, bo on nam sobie kampi.
Co to było? Tam jest! Gdzie on jest?
Najlepiej by to jeszcze razem. Dobra, no to jak padłem, no to czytam jeszcze raz. Uff, kurwa. Kurwa, komendy na zmniejszanie pingu to powinny być. <laughs> O Boże. Czek. O, idealnie.
Widzisz coś?
Pięknie. Teraz tam poleci hedge. Powinien go zabić.
Już po tobie.
What? No! Kuźwa. <clears throat> Ja pierdolę, 7 minut przy kurwa tym. <clears throat> Zrobimy inaczej. Ja sobie to przejdę. Tu sobie to zatrzymam. Zrobię quick time cięcie. I ja zaraz do was wracam. Także ja... No po prostu czekajcie. <clears throat> Okej, witam was po krótkim quick time cięciu. Czekajcie, tylko dźwięk już troszkę zostawić. O, mniej więcej. <clears throat> Aż tutaj wszystko pozabijałem. Więc nic, tylko iść dalej. Poszukiwać nowe tereny. No po co? Tu już byliśmy. Więc...
Więc chyba tutaj.
Teraz cię mam! Kurewsko sumienie! Chcesz spróbować? Czas na
Uhuhuhu, nie, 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 nie. Na nic nie czas. Fuck. I co najlepsze, zapomniałem sobie włączyć stoperu. O! Oj, oj, ty. Dobra. Nie obok tego przejdę.
Widzisz coś?
Fuck. Nie, no. Fuck. Okej. <clears throat> Ostatni raz i kończymy. Co tam u was, ludziska, opowiadać? Słuchawki sobie ściągnę.
Znalazłem go. Widziałeś coś? Teraz cię dorwę. Idę.
To fucking hell. What the. Dobra, chyba padł. <clears throat> Ojej, ojej, ojej. Ojej, ojej, ojej. Siup, Iż. Dobra.
Co to było?
Come here. Pięknie. Ło, bez kitu. Dobra. <clears throat> Ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Trzymajcie się. Lewa.